Przygotowania rozpoczęliśmy w styczniu, skończyły się jakiś miesiąc temu. No, pandemia spowodowała to, że nie mogliśmy dalej kontynuować naszych treningów, ale ten tydzień żeśmy przepracowali, no i dzisiaj pierwszy mecz ligowy, trochę mało mieliśmy czasu na to wszystko, ale no nic nie zrobimy. A dzisiejszy mecz, no widać, że chłopacy dopiero uczą się, jakby to powiedzieć, trochę takiego grania, bo jeszcze widzę, że przed nami jest dużo pracy, ale jakoś próbujemy to wszystko poukładać, żeby było ok.
Jakie cele postawił panu zarząd, bo jest pan trenerem przecież od niedawna, więc proszę powiedzieć, co chcecie razem osiągnąć?
Celi zarząd na razie żadnych nie określił. Na razie sam powiedziałem, że chcę być tylko do końca tego sezonu, a co będzie dalej, czas pokaże. Zobaczymy, co będzie. Prosto na ciebie za pola, nie?
Temat przygotowania zespołu to można powiedzieć w ten sposób, że zespół praktycznie nie jest przygotowany ze względu na pandemię. W ostatnim tygodniu, co były poluzowane obostrzenia, zagraliśmy jeden sparring z Czastarami, przegraliśmy tam 3-2 i spotkaliśmy się raz w tygodniu na treningu w czwartek i to było praktycznie nasze całe przygotowanie do tej rundy.
Jak tutaj się gra? Proszę ocenić spotkanie.
Jak to zwykle w Walichnowach ciężko, bo to jest zespół bardzo wymagający. Boisko jest bardzo, bardzo też wymagające, bo jest duże boisko. Tu też trzeba przede wszystkim mieć siłę, kondycję, a tutaj na ten moment ani centra, ani my, no nie mamy tego, tak?
Tutaj wiele też zastrzeżeń jest do pracy sędziów. Jak nie z jednej, to za chwilę z drugiej strony. Zawsze coś jest nie tak.
Wie pan, to jest zawsze iskierka przy tym wszystkim, sędziowie sędziami. Oni podejmują decyzję, my jesteśmy tylko na boku, tak? My nie możemy podejmować za nich decyzji, aczkolwiek no, parę interwencji z pana sędziego były, nie skomentuję.
Panowie, ale doskoczmy do niego!